Czy macie czasami wrażenie, że w konfrontacji z osobą narcystyczną zostajecie postawieni pod ścianą? To moment, kiedy musicie dokonać wyboru i jedyne opcje to zrobić to, co toksyk chce lub zrobić to, co toksyk chce. Chcecie działać, ale nie wiecie jak. Być może jest to mniejsza pewność siebie, niższe poczucie własnej wartości lub schemat, który nie pozwala dokonać wyboru, w tym wybrania siebie i tego, co tak naprawdę chcemy. Możemy się nadal decydować na to, co oferuje narcyz, racjonalizując sobie później nasz wybór, lub możemy postąpić inaczej. Jak? Już mówię. W takiej sytuacji najpierw najlepiej jest złapać przestrzeń, trochę dystansu, zakończyć rozmowę, dać sobie czas do pomyślenia w skupieniu. Wspomniana w poprzednim filmie metoda szarego kamienia, o ile nie doprowadzi do eskalacji przemocy z drugiej strony, jest dobrym narzędziem. Kiedy damy sobie chwilę wytchnienia, zastanówmy się, czego tak naprawdę chcemy, jaki dokładnie jest nasz cel i w jaki sposób możemy go osiągnąć. Możemy rozpisać to na kartce. Z doświadczenia wiem, że toksyka da się ominąć, da się go obejść, znaleźć inne wyjście z sytuacji. Wiem, że niełatwo to zrobić, bo często takie działanie jest wyjściem z naszej strefy komfortu, przełamaniem schematu. Takie działanie jednak często dotyczy spraw codziennych. Jednak działając konsekwentnie, z jednej strony pokazujemy narcyzowi, że nasz schemat działania, nasza postawa ulega zmianie. Z drugiej strony, działając, nabieramy pewności siebie, a nasze poczucie własnej wartości zwiększa się. Oczywiście nie ma uniwersalnego trzeciego wyjścia, które da się zastosować za każdym razem, ponieważ jak pokazuje doświadczenie, każda sytuacja jest inna. Ale jeśli zgłosicie się do nas na bezpłatną konsultację, my postaramy się pokazać, jak można zadziałać oraz jakie rozwiązania już wprowadzili w życie nasi podopieczni. Zarejestrujcie się proszę poprzez formularz na stronie www.liberos.pl. Dziękuję.